Jeszcze wracając tam, oczywiście podkreślam, najzdrowsze funkcjonowanie to jest balansowanie, nie bycie tylko skoncentrowanym na innych, nie tylko skoncentrowanym na ja, tylko jesteśmy, dbamy o swoje potrzeby, widzimy siebie, ale też widzimy innych. Próbujemy zająć się sensownie swoimi potrzebami, swoimi wątkami, nie raniąc intencjonalnie innych. Okay? Idziemy dalej. No i dochodzimy do um, centrum wszechświata, że tak powiem. <laughs> Nie, żartuję. Chodzi o terapię schematu. Ja powiem Państwu, w jaki sposób ja wprowadzam psychoedukację. No bo psychoedukacja w terapii schematu jest ważna. Inaczej to Państwo będą mówić niezrozumiałym dla pacjentów językiem. Ja w psychoedukacji wykorzystuję już często rekwizyty. Przygotowałam tu dla Państwa, nie wiem, czy to będzie widać, bo musiała się troszkę tak wysunąć. Mam dobrane różne maskotki, które obrazują różne tryby. Nie schematy, ale tryby. Mamy tutaj na przykład maskotkę takiej dziewczynki, która obrazuje tryb dziecięcy. Dalej idziemy. Perfekcjonistyczna kontrolerka, na przykład jest taka. Uległa poddana, to będzie nasza taka szara myszka. Mamy wewnętrznego krytyka, który może być takim tyranozaurem. Mamy atakującego obrońcę. Jeszcze mamy. Mamy takiego nadkompensatora wielkościowego, odłączonego ukoiciela, czyli tendencje ucieczkowe. Tutaj mamy skojarzone z jedzeniem, z substancjami. Ogólnie jeśli chodzi o ucieczkowe tendencje, to mam też taką maskotkę, takiego chemika, bo to nie, w przypadku kobiet najczęściej tak, to będzie jedzenie, ale też są kobiety, które używają różnych substancji. Teraz mamy jednak epidemię, można tak powiedzieć, że Polska alkoholem płynie. Są kobiety, które, ostatnio nawet czytałam takie badanie, zrobione, zrobiono wywiad z osobami, z ekspedientami, ekspedientkami w takich bardzo popularnych, zielonych sklepach, jak pewnie się Państwo domyślają jakich. Kto jest konsumentem alkoholu i o jakiej pojemności. I Wyniki są zatrważające. Jasne, może wydawać nam się, że większość to są osoby nisko funkcjonujące, brudne, zaniedbane, bez pracy. Tak nie jest. Szczególnie w większych miastach są to też kobiety. Kobiety to nie tylko madonny, to są też osoby, które mogą popełniać przestępstwa i które mogą mieć problem z alkoholem. Jeśli chodzi o alkohol u kobiet, to jest ogromny problem, bo ciało kobiety zdecydowanie inaczej reaguje na alkohol, szybciej się wyniszcza, szybciej się kobiety upijają i ta degradacja, zniszczenie organizmu przebiega szybciej, a alkohol uderza w każdy organ naszego organizmu i, i oczywiście wtedy nie może taka kobieta spełniać swoich ról. Okej, to mamy tego chemika, przy czym kobiety też korzystają z takich substancji jak różne leki, też leki psychiatryczne. Mieszanie benzodiazepin z alkoholem również się zdarza. Mimo że otrzymują takie wskazówki, aby oczywiście nie mieszać tych substancji. Też sobie myślę o tych rolach, jakie kobiety muszą realizować, bo to jest też duża różnica pomiędzy kobietami a mężczyznami w gabinecie i w ogóle w życiu. Nie da się zaprzeczyć, że kobiety mają społecznie narzucone więcej ról do spełnienia. Ja kiedyś pisałam, bo ja nie tylko jestem z wykształcenia psychologiem, też skończyłam studia z zarządzania, z takiej reklamy, promocji. Jedną z moich prac licencjackich było pisanie o różnicach między kobietami a mężczyznami, też w sferze zawodowej i funkcjonowania społecznego. I tam zdecydowanie wyszło w tych moich obserwacjach i myślę, że to nie jest nawet nic odkrywczego. Kobiety są jakoś tak pod presją spełnienia wielu ról. Roli mamy, pracownika, opiekunki, opiekunki starszych rodzi- czy starzejących się rodziców, schorowanych rodziców. Tu też jest ważny temat dotyczący oddelegowywania córek do funkcji opiekuńczych nad rodzicami. Bardzo dużo kobiet mówi o tym, mówi z ogromnym ciężarem. Wiem, że to nie jest dla nich łatwe przyznać się do tego, że one są oddelegowane do tego, żeby zaopiekować się swoimi rodzicami. Przy czym mówią, że na przykład bracia się, bracia, brat funkcjonuje, żyje swoim życiem, one muszą poświęcić swoje. Czasami dochodzi do poświęcenia, czyli na przykład taka kobieta nie zakłada własnej rodziny, nie realizuje swojego scenariusza na życie i pozostaje z rodzicami, a czasami jest tak, że próbuje łączyć role, czyli nie dość, że musi opiekować się swoją rodziną, swoim życiem, swoją pracą, to jeszcze rodzicami. Teraz najgorsze jest to, że takie kobiety też mają fantazję mm, często, że mają to zrobić wszystko na sto procent. Tak się nie da. Nie jesteśmy robotami i musimy zaakceptować to, że albo podzielimy nasze zasoby sensownie, albo musimy z czegoś zrezygnować. Często jest też taki dylemat, pojawia się w gabinecie. Kobiety mówią, kto jak nie ona. Tylko po prostu tak się nie da. Nie da się być mamą na sto procent, nie da się w tym samym czasie osiągać takich sukcesów zawodowych, jak na przykład koledzy osiągają. Pamiętajmy, że jeśli któraś z kobiet zdecyduje się na bycie mamą, na bycie w ciąży, to z automatu wyklucza ją z rynku pracy, czego nie doświadczają mężczyźni, rówieśnicy. Też są badania przeprowadzone na ten temat. Są kraje, które próbują to równoważyć, na przykład, że tak powiem, wymuszając równy urlop macierzyński, tacierzyński, czy można powiedzieć rodzicielski, czyli się bierze pół na pół, żeby ta kobieta miała szansę lepszego powrotu na ścieżkę zawodową. Przy czym to nie jest rozwiązanie problemu, dlatego że badania dalej pokazały, że to właśnie kobiety i tak częściej biorą zwolnienia, zwolnienia na żądanie, gdy dziecko się rozchoruje, ma szczepienia, czy różne inne rzeczy się dzieją związane z dziećmi. W pierwszej kolejności urlop, urlop, zwolnienie na żądanie bierze kobieta i czy chcemy, czy nie, jest to widziane przez pracodawców i jest brane pod uwagę. Nie powinno tak być, ale świat nie jest sprawiedliwy. Nawet przy zatrudnianiu tak pracodawcy patrzą na to, w jakim wieku jest kobieta. Niektórzy są na tyle zuchwali i zadają pytanie o dzieci, o planowaną chęć posiadania dzieci. Oczywiście pamiętajmy, że to są pytania niestosowne, zabronione, ale z tego, co słyszę, zdarzają się w procesach rekrutacji. Okej, to jesteśmy w rolach. Pokazałam Państwu też maskotki, które, których używam do psychoedukacji. Używam też, a to po, potem Państwu pokażę.